Siemka, tu Wierzba i witam was już bodajże w siedemnastym albo w osiemnastym odcinku naszych Minecraft porady. I teraz lipa, bo słuchajcie, puste eku, sobie umarłem, tak to powiem, więc nie mamy nic. Może jedną pochodnię sobie tu rozstawmy, żebyśmy widzieli przynajmniej, co robimy. No i więc bierzemy się tak, weźmy sobie, wyłupmy drzewo. Musimy gdzieś iść w takim kierunku, gdzieś, żeby się coś zapowiadało ciekawego, w sensie jakieś, nie wiem, góry wysokie, tam bym chętnie sobie domek zrobił taki, taki w skale, fajny by był. Ej, dokopię się do tego, czy się nie dokopię? A Jezu, jeszcze muszę się podsadzać, to inaczej się podsadzimy tym. Szkoda, że nie mamy kości, to jest tyle piesków, żebyśmy sobie przygruchali z jednego albo z dwa. No ale trochę lipa, skoro nie ma. <clears throat> Dobra. Żeby się do roboty, kopiemy drewno. Jak rębacz, dobra. Złazimy na dół. Czuję się jak drwal. <laughs> Taki nietypowy drwal, nikt ręką nie kosi. Dobra, weźmy sobie skrzynkę przy okazji, weźmy sobie... O, patrzcie, kumpel. <laughs> Dobra, weźmy sobie pochodnie. Słuchajcie, spierdzielamy. Trochę jest ciemno, nie powiem. Ups, jakiś kumpel warczy. Fajnie by było, mi się nie obraził, jakby się dzień wstał. No ale okej. O ja pierdzielę. Zarypiście. Jeszcze nie mamy jedzenia. A, spierdzielać. Minecraft Sprint normalnie zasuwamy. Dobra, już ich na pewno za nami nie ma. Tu jest lód. <laughs> Tak, zatrzymajmy się tutaj na chwilę. Zaraz tam się lód roztopi, ale co z tego? Może potwory zbytnio nie będą podchodzić, skoro to jest światło. No i dobra. Mamy drewno. Przeróbmy sobie wszystko na deseczki. Crafting. Zróbmy sobie mieczyk przynajmniej, albo bez sensu mieczyk. Zróbmy sobie kilofek. Od razu, żeby wykopać kamień na mieczyk. Taki patencik. Dobra. Łupiemy, łupiemy. O, się rozjaśnia. Super. Tu, tu jest skała, sobie wykopmy. Cześć, ziomuś.
Uciekaj mi stąd. Jeszcze się zadziobię z tej ręki. <laughs> Łop, łop, łop. Łapan Gangnam Style. Gangnam Style. Dobra. Węgiel chyba... Dobra, węgiel można drewnianym, już myślałem, że chyba nie. <laughs> A, to ma, to ma, to ma. Lecimy dalej, lecimy dalej, dobra. Na, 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 na. Kop ten węgiel. Dalej, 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 dalej. Dobra, widzę, że jakieś jedzenie tam niby mamy, takie pseudo jedzenie. Możemy sobie z zombiaka mięcho zjeść. Tego jedzenie bym nie nazwał, no ale dobra. Jak już jest, to niech będzie. Jakaś mała norka, ale to jest za słabe. A patrzcie, jak poluje na tą tą owieczkę. O nie. Krwiożerczy wilk normalnie. Se wezmę wełnę przy okazji. Skoro leży. Puch. O, szkielecioszki. Zarąbiście. Z nich mi mięso nie wypadnie, to ich nie bije. Ups. Lecimy. Kurde. Tam, daram, dam, dam. Tu jest las. Ej, słuchajcie, to nie jest ten las, co my ostatnio tu byliśmy? Czekajcie, jeżeli będzie wiszący kikut z brzozy, to znaczy, że tu byliśmy. Jeżeli w takim razie tu byśmy byli, to byśmy znaleźli to miejsce, gdzie umarłem. Ja może coś zjem. To nie tu? Nie. Kopaliśmy brzózkę i tam był kikut z brzózki. Dobra, najwyżej się itemki nie odzyskają. Trudno się mówi. Tak już w Minecrafcie bywa. I ba. To jest taka fajna dolinka, ale tak na niej to niezbyt budować według mnie. Mm, pyk. O ja pierdzielę, spadłem. Czekajcie chwilę, muszę zrobić przerwę. Dobra, już jestem. Jedziemy, gramy dalej, gramy dalej. Dobra. Musimy się tutaj rozruszać. Odcineczek nie będzie, słuchajcie, zbytnio długi. Taki króciutki, żeby mi się szybko wrzucił, żeby szybko zrenderował. Taki na wieczorek, żeby tam wam nie truć dupy przed snem. O ile będziecie to oglądać jeszcze dzisiaj, czyli we wtorek wieczorem. Okej.
Mam nadzieję, że będzie trochę lepszy obraz na nagraniu i tak dalej, bo nagrywam teraz z innym programem nowiutkim. Bo Fraps zmula grę, to nie, nie zmula, albo przynajmniej nie aż w takim stopniu. I dupa, nie mamy jedzenia. I musimy iść z buta. Normalnie taka prędkość jak... Taka prędkość jak jechać maluchem na jedynce cały czas. Dobra. <clears throat> Lecim, lecim. Tu jest jakaś duża góra. A co tutaj? O, jest żelazo. O kurna. O kurna. Patrz, patrz jak go załatwiłem. Na hita poszedł. Ło. No normalnie. Dobra, co my tu... O, ogórek. Ogórek, ogórek, ogórek. Zielony ma garniturek. Czapeczkę i sandały. Zielony, zielony jest cały. Chyba nam żaden ogórek nie przyjdzie na razie. Mamy kamień? Mamy za mało kamienia. Kopiemy kamień. Słuchajcie, może się osiedlimy w tej jaskini. Słuchajcie, nawet jedzenia nie mamy i pewnie zaspadniemy. Będzie lipa. Albo zaraz sobie poradzimy. Czekajcie. Zróbmy sobie tam mieczyk z kamienia, jakiś byle jaki, żeby był. Taki, taki pyk. Pyk. Oj. Źle zrobiłem. Dobra. Łupiemy, łupiemy, łupiemy. I idziemy. Muszę szybko coś zabić, się najeść, bo... Gdzie lipa? O, słyszałem nietoperza. Dobra. No co ja robię? Okej, owcy, owczy mięsa nie ma, a zaraz ten nas wykończy. Szkielecik. Spierdzielać szybko, zanim nas strzeli. Dobra. Przydałaby się jakaś krówka albo świnka albo coś. Jest! Jak na życzenie po prostu. Wszystko jest, patrzcie. Zestaw deluxe. Zaczniemy od tych najsłabszych. Hehehe. I idziemy tam. Krówki, krówki. To może jeszcze na zbroję będzie. Aha, ogólnie yy, zginąłem wtedy, bo do lawy wpadłem. Chciałem wyjść, to spadłem, niestety się zsunąłem z mojego podestu i wleciałem do lawy. Jak, jak lama normalnie. Dobra. Chodź tu krowo, okej, mięska trochę mamy, to się potem przetopi. Wiecie co, tak myślę, czy tutaj by nie zamieszkać sobie. Tak, taka fajna lokalizacja, wszędzie blisko. Tam jest trzcina, tam las, tutaj woda, tutaj góry.
Może tutaj się osiedlimy? Dużo równego terenu, nic nie trzeba zmieniać. Tak fajnie. Dobra, słuchajcie ludzie, to może my w tym miejscu będziemy kończyć odcinek. Chyba nie będzie zbytnio długi. No i dobra. Ja się z wami żegnam. Siemka.